Przygotowując się do konferencji jakiś tydzień temu, nie spodziewałem się takiej dynamiki. W zasadzie to była inna rzeczywistość. Więc nie będę odwoływał się do pytań, które miałem przed tygodniem, ale do pana ministra Hawryluka bardzo proste pytanie. Ten natłok informacji ze Stanów Zjednoczonych, retoryki, ale też działań w postaci zawieszenia dostaw uzbrojenia, zawieszenia współpracy wywiadowczej. Wczoraj usłyszeliśmy od Keitha Kellogga nowy reset z Rosją. Jakie wnioski z tego płyną dla Ukrainy, jakie priorytety, jakie działania zamierzacie państwo robić, w jaką stronę ma polityka ukraińska podążać, mając sytuację, w której sojusznik mówi otwarcie, że chce być teraz mediatorem pośrodku między Rosją a Ukrainą. Co z tym faktem trzeba zrobić?
Самі головні пріоритети на сьогодні – це перекриття нашої країни від ударів з повітря. Сьогоднішня ніч для вас всіх стала прикладом. Цілу ніч тероризували росіяни практично по всій території України, від сходу до заходу наносилися удари як безпілотними авіаційними комплексами типу «Шахед», так і ракетами, крилатими та балістичними в тому числі. І основні удари були зосереджені не на військові об'єкти. Удари наносилися по об'єктам енергетичної інфраструктури. Це газовидобування, нафтовидобування та енергетика. Одна мета – це позбавлення спроможності функціонування в достатньому мірі нашої держави, функціонування в ній економіки. Тобто нездатність ворога досягнути стратегічних успіхів на полі бою їх дуже сильно нервує, і вони переходять на порушення всіх можливих правил ведення війни, вражаючи цивільну інфраструктуру і вбиваючи мирних жителів України. Так я вам дякую за підтримку України. Польща перша країна з лютого 2022 року, яка відкликнулась без всяких вагань, створила всі умови для того, щоб Україна своєчасно і безперешкодно отримувала всю матеріальну допомогу, яка може надходити в вигляді, в першу чергу, озброєння, підготовці наших військовослужбовців, в ремонті та обслуговуванні техніки і взагалі в політичній підтримці і матеріальній підтримці України в цілому. Я вам дуже дякую за підтримку України.
Дай Бог, щоб в Польщі все складалося як найкраще, і країна розцвітала, розвивалась і досягла найвищих успіхів в розвитку як економічному, так і взагалі стала лідером на європейському континенті. Я вам дуже дякую.
Dziękuję, panie ministrze. Pytanie może do pana ministra Zalewskiego też o kilka refleksji na temat tych ostatnich dni, wyzwań, które z nich płyną dla nas, dla Polski, dla Europy, dla Zachodu.
Myślę kilka spraw, które są takimi wrażeniami na gorąco. Po pierwsze, Ukraina daje przykład. Jest krajem, który walczy z sukcesem z Rosją. Ja mam świadomość, że utrata terytoriów jest wielkim dramatem dla każdego państwa i Polska stoi na takim niewzruszonym fundamencie integralności terytorialnej Ukrainy. Natomiast jak spojrzy się na Rosję i Ukrainę i na ten olbrzymi, wydawałoby się na samym początku, tę olbrzymią asymetrię sił i widzi się, gdzie jest dzisiaj Ukraina, to budzi to olbrzymi podziw, ale daje to też otuchę i bardzo wzmacnia. Dzisiaj Ukraina jest zmęczona wojną i to jest oczywiste. Po 3 latach nieustannego krwawienia każdy kraj chciałby i chce Ukraina szybko tę wojnę zakończyć. Ale z drugiej strony budzi mój podziw opanowanie Ukraińców, z którym mamy do czynienia wszędzie, na ulicy, w rozmowach, także w tych rozmowach, które mieliśmy wczoraj, panie generale. Opanowanie i taka pewność siebie. Pewność siebie. I dzisiaj, jak rozmawiam z moimi partnerami w Unii Europejskiej, w Europie, to jestem przekonany, że ta pewność siebie jest tym, czego najbardziej potrzebujemy. I tej pewności siebie dzisiaj daje nam Ukraina. Pokazuje, że można. Że można we współpracy z sojusznikami bronić się skutecznie, że można się oprzeć. Przecież to jest coś, co wielu ludziom nie przychodziło do głowy, że jest możliwe. A jednak jest możliwe. I przy tej olbrzymiej mobilizacji, pomysłowości, patriotyzmie, olbrzymim patriotyzmie Ukraińców, to jest możliwe. I myślę, że tego dzisiaj bardzo potrzebujemy w Europie.
Jak konkretnie te decyzje, które słyszymy na razie o wstrzymaniu czy zawieszeniu różnego typu wsparcia ze strony amerykańskiej, jak wpływają na i krótkoterminowe, i średnioterminowe zdolności Ukrainy do tego, aby przeciwstawiać się agresorowi? Ważne, żeby do opinii publicznej, pewnie do polskiej też dotrzeć z informacją, co Ukraina dzisiaj może, bo wiemy, że Ukraina 2025 roku jest inną Ukrainą niż 3 lata temu. To doświadczenie wojenne bardzo mocno zmieniło kraj pod względem mentalnym, ale też technologicznym, przemysłowym. Kilka słów o konsekwencjach, które płyną z tej amerykańskiej decyzji, mam nadzieję, że tymczasowej, ale jak to wpływa na sytuację na placu boju i przynajmniej w najbliższych miesiącach, jak to będzie wpływało na strategię Ukrainy.
Підтримка України Сполученими Штатами є і залишається дуже важливою, особливо в високотехнологічних зразках озброєння. В першу чергу це стосується засобів протиповітряної оборони і захисту нашої території від нанесення ударів російськими ракетами, в першу чергу балістичними ракетами. Друге, це практично всі номенклатури ракет, які нам поставлялися, та боєприпасів до реактивних систем залпового вогню виробництва Сполучених Штатів Америки. Я впевнений в тому, що дана зупинка допомоги, вона тимчасова.
Polityka Donalda Trumpa też jest wyzwaniem dla nas oczywiście, które można interpretować na dwa sposoby. No, że oczywiście mnóstwo wyzwań, mnóstwo niepewności, bo mamy retorykę bardzo gorącą, czasami idą za nią działania, czasami nie, ale z pewnością poszedł impuls bardzo wyraźny do Zachodu, do Europy, aby się zmobilizowała, aby wreszcie wzięła większą odpowiedzialność za swoje własne bezpieczeństwo, co jest pozytywnym, myślę, dla nas wszystkich efektem. Jak w tej sytuacji pozycjonuje się Polska? Jesteśmy tuż po szczycie Rady Unii Europejskiej. Premier Tusk bardzo wyraziście dla dziennikarzy powiedział, że, znaczy takie tabu złamał, że wyścig zbrojeń z Rosją właśnie się zaczyna i my go wygramy. My, rozumiem, Zachód, Europa.
Więc jakieś przełamanie pewnej inercji myślenia widzimy w Niemczech, widzimy w wielu innych krajach na Zachodzie. Kilka słów na temat tego, jak Polska w tym układzie planuje swoje działania.
Nawiążę do tego, co powiedziałem wcześniej i to będzie punkt wyjścia do wszystkich rozważań. Rosję można pokonać. A jakiś czas temu takie zdanie, które dotyczy mocarstwa atomowego, jednego z dwóch mocarstw atomowych, brzmiałoby jak herezja. Jak to można pokonać Rosję? Ukraina pokazała, że można pokonać Rosję i cała strategia Zachodu powinna przygotować nas na potencjalny konflikt, który Zachód wygra. Oczywiście nasza polityka ma charakter odstraszania i to, co robimy, służy temu, aby wojny nie było. Wojna jest straszna i zadaniem każdego polityka jest zrobienie wszystkiego, aby wojny nie było. I taka jest, i temu służą nasze działania, temu służą sojusze, temu służy wspieranie Ukrainy, temu służy wzmacnianie własnego potencjału obronnego, co jak pokazuje przykład ukraiński jest najważniejsze. Ale z tyłu głowy dzisiaj musimy mieć tę myśl, że Rosja jest do pokonania, że Rosję można pokonać i że w przypadku, gdy Rosja nierozważnie podejmie decyzję, aby zaatakować Zachód, tę wojnę przegra.
Mogę do tego dołożyć jedno zdanie. Czy to przekonanie, uważa pan, zaczyna się już przejawiać u naszych sojuszników zachodnich? Bo z kolei słyszymy od nowej administracji prezydenta Trumpa, że ich polityka wynika częściowo z tego, że Rosji Ukraina nie może pokonać. Że jakby to założenie, że jesteśmy w stanie sobie poradzić z mocarstwem nuklearnym, które ma taki apetyt, jaki ma, jest błędne. No my chcemy przekonać naszych partnerów, że Ukraina dowodzi dokładnie czegoś odwrotnego. Ja tu się z panem zgadzam, że te 3 lata pokazują dokładnie, że mamy te zdolności, Ukraina je ma, co dopiero my kolektywnie. Ale czy ta opinia przesącza się już do głów elit politycznych naszych zachodnich partnerów, choćby w Europie?
Myślę, że tak. Myślę, że ten przykład ukraiński uświadamia tę prawdę, o której tutaj mówimy. I też chcę powiedzieć jedną istotną rzecz, mianowicie ja niezwykle szanuję I to jest dobre słowo, bo z niego wynikają poważne konsekwencje. Status mocarstwowy Rosji w kontekście nuklearnym, konwencjonalnym zresztą też. Ale jak pokazują doświadczenia wszystkich lat po Hiroshimie i Nagasaki, broń nuklearna jest dobrym instrumentem obrony, nie ataku. A my mówimy o tym, że to Rosja jest tym krajem, który atakuje, a Ukraina i potencjalnie Zachód tymi krajami, które będą się bronić. A więc broń nuklearna jako ten instrument przymuszenia do tej pory od czasu wojny z Japonią nie zadziałał. I są do tego bardzo poważne powody. W każdym razie mówię to po to, aby pokazać, jak ważny jest wewnętrzny wysiłek, którego dokonuje Ukraina, jak ważny jest wewnętrzny wysiłek, którego musimy dokonać my w Polsce. I to robimy. No ale jeżeli słyszę prezydenta Francji, który tak jednoznacznie mówi o pomocy dla Ukrainy, który mówi o gotowości wysłania żołnierzy francuskich, którzy gwarantowaliby zawieszenie broni z Rosją, który mówi o rozpoczęciu strategicznej dyskusji o roli tej force de frappe, tych zdolności nuklearnych francuskich, no to to jest jednak wielka rewolucja. To tego wcześniej nie było. Mamy w oczach zupełnie inny widok przecież. Nawiązuję tutaj do samego początku wojny. I to jest bardzo istotne. Także dlatego, że jak rozmawiałem rok temu z ministrem Lecornu, on użył takiego sformułowania: Francja została zaatakowana. No, Polska też została zaatakowana, bo to jest dokładnie to samo. Ataki w cyberprzestrzeni przecież są codzienne. Ta wojna hybrydowa, sabotaż, atak na infrastrukturę krytyczną, to co się dzieje na Bałtyku. Tak można sklasyfikować. To nie jest gorąca wojna, ale to są działania, które zostały przez Rosję wymierzone we wszystkich sojuszników zachodnich. I tutaj odległość od Rosji nie odgrywa żadnej roli.
Stany Zjednoczone. Znaczy oczywiście jest ogromny lament wszędzie wokół, bo wszyscy jesteśmy zaskoczeni tempem pewnych zmian, ale no, potrzebne jest trochę też takie spojrzenie jakby Chłodnym okiem, jak te relacje transatlantyckie, jak ich rozwój jest pożądany byłby z perspektywy polskiej w świetle oczekiwań amerykańskich, których słyszymy bardzo otwarcie wyrażane od chyba kilku tygodni. Bo mamy taką czasami w mediach debatę od ściany do ściany, to znaczy, że no, prawda, koniec sojuszu, koniec relacji transatlantyckich. No, dajmy temu trochę bardziej realistyczną perspektywę.
My nie lamentujemy. Wszystkim dlatego, że stosunki polsko-amerykańskie są doskonałe. To jest zdanie, które w uszach wielu może zabrzmieć dziwnie po tym, co się dzieje i po tym wszystkim, co słyszymy z Waszyngtonu, ale tak, stosunki polsko-amerykańskie są doskonałe. Wizyta sekretarza Hegsetha, jego deklarację o roli Polski. Przypominam, że to była jego pierwsza zagraniczna wizyta w ogóle do Polski, dwustronna. A jego deklaracja o znaczeniu Polski w myśleniu amerykańskim o bezpieczeństwie w Europie. Jego deklaracja o podtrzymaniu obecności sił amerykańskich w Polsce. Jego deklaracja o tym, że dla Stanów Zjednoczonych NATO jest ważne i że te naciski na sojuszników, które my zresztą popieramy, aby wzmacniali swoje zdolności obronne, nie służą temu, aby Stany Zjednoczone się wycofały z NATO, ale temu, aby NATO wzmocnić. Dzisiaj, jak wszyscy, szukamy tego, co jest stałe w polityce amerykańskiej i co jest pewną taktyką. Możemy wyobrażać sobie sytuację, w której Stany Zjednoczone będą chciały pozyskać wsparcie Rosji w tym wielkim konflikcie z Chinami. Możemy sobie w ten sposób tłumaczyć to, co mówi prezydent Trump, to, co tłumaczy generał Kellogg, że potrzebny jest reset, że dlatego prezydent Trump traktuje z naszego punktu widzenia zbrodniarza, którym jest Putin, jak sojusznika. To jest jakaś kalkulacja polityczna. A dla nas ważne jest, aby cena tej kalkulacji politycznej nie polegała na tym, że w istotnych miejscach, w których Rosja deklaruje swoje interesy, na przykład na Ukrainie, Żeby Amerykanie zapłacili tymi interesami rosyjskimi. Niemniej, jak się spojrzy na fakty, także ta rozmowa i ta opinia z generała Hawryluka, który mówi, jestem przekonany, że to wstrzymanie pomocy ma charakter okresowy, czasowy. Że jednak to pokazuje, iż jest pewna granica, za którą interes amerykański, znaczy której nie przekroczy. Ale zostawmy na boku, bo tutaj możemy mieć różną percepcję interesów amerykańskich. Ważne jest to, co zrobimy my w Europie. My jesteśmy, mówię o Polsce, ale także inne państwa. Właściwie, jeżeli państwo dzisiaj zobaczycie, czy porównacie komentarze, które są prowadzone w mediach, czy przedstawiane w mediach, i porównacie państwo te komentarze z wypowiedziami liderów europejskich, no jest jednak różnica. I znakomita większość liderów europejskich koncentruje się na tym, co należy zrobić, aby utrzymać Stany Zjednoczone w Europie. I to jest bardzo dobra polityka. To jest również polska polityka.
Dziękuję, panie ministrze. To by było tyle, jeżeli chodzi o naszą rozmowę, rozmowę pana ministra z państwem.